Jestem Kaczman i ja razem ze swoim kotem, kobietą kotem, nie pozwolimy złemu Super Tuskowi zniszczyć Polski.
Nikt nie wie, jaki z Kaczmanem mam raj. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa, majo maj.
Szedłem jakiś czas temu po osiedlu z kotem i podszedł do mnie mały chłopak, jakiś taki podobny do złego Super Tuska.
Kaczmanie, kochanie, bądź w gotowości, że coś się tu stanie.
Nieco umorusany na buzi, rozczochrany, niemieckie spojrzenie. Podszedł do mnie i powiedział, że jest najgłupszym dzieckiem świata i że chce mi to udowodnić. Byłem bardzo zdziwiony, o co mu chodzi, ale przyznam, że mnie zaciekawił. Powiedziałem, że czekam zatem na dowód i prezentację jego rzekomej rekordowej głupoty. Poprosił, żebym wyciągnął z portfela duży banknot i jakąś drobną monetę. Wyjąłem pięćdziesiąt złotych i złotówkę. Kazał mi wziąć oba nominały do obu rąk i powiedział, że teraz dokona wyboru.
Jestem najgłupszym dzieckiem świata, więc nie wezmę pięciu dych, a złotówkę,
I faktycznie wziął złotówkę i schował do kieszeni. Podrapałem się po kaczym łbie, ale faktycznie to trochę głupie. Spytałem go więc, dlaczego nie wziął pięćdziesiąt złotych, a on mi odpowiedział
bo byś mi ich nie dał. A złotówkę wydębiłem już dzisiaj od trzydziestu takich geniuszy. Nara.
i poszedł.
He, he, dobrze młody, wycyckałeś Kaczman ryja i resztę Polaków, moja krew. Jak to się mówi? Nikt ci nie da tyle, co ci Super Tusk obieca.
Jestem super Tuskiem, a nie Jamesem Bondem. Nie zaszkodziłem ci, to ci już pomogłem. Zmieciany, niedoceniany, supermocą obdarowany, przez ludzi wyczekiwany.
Polak, Ukrainiec i Żyd złapali równocześnie złotą rybkę. Sprawa dziwna, bo jak tu rozdzielić życzenia? Rybka po długim namyśle zdecydowała, że każdemu przypadnie jedno życzenie do spełnienia. Pyta się Ukraińca, co ty byś chciał? Ukrainiec odpowiada, chciałbym, żeby wszyscy Ukraińcy wrócili na Ukrainę. Rybka dalej pyta, Żydzie, a co ty byś chciał? Żyd, no ja podobnie, żeby wszyscy Żydzi wrócili do Izraela. Rybka pyta Polaka, a co ty byś chciał? Polak, teraz to już nic. A teraz pytam ja, Donaldinho, w czym praktykantka jest lepsza od komendanta policji? Żeby wyjebać cały komisariat, praktykantka nie potrzebuje granatnika. Co może zrobić Niemka, żeby schudnąć trzy kilo, a Polka nie może? Aborcję. Siedzi Jarosław z Andrzejem w parku. Nagle Jarosław mówi, puściłem budowlanego bąka. Te, a jaki to jest budowlany bąk? Pyta zdziwiony Andrzej. Ta, taki z gruzem. Powiem wam, co mi kumpel ostatnio w tajemnicy zdradził. Mówi, moja dziewczyna jest tak brzydka, że jak nagraliśmy sekstaśmę, jak robi mi laskę i wysłaliśmy na serwer jednej ze stron z filmikami dla dorosłych, to sztuczna inteligencja umieściła film w kategorii anal. Ale mówił, żeby nikomu nie mówić.
Jarosław ma już dziewięćdziesiąt pięć lat i mieszka w domu starców. Każdego wieczoru po kolacji Jarosław wychodził do ogrodu, siadał na swoim ulubionym fotelu i wspominał swoje życie. Pewnego wieczoru osiemdziesięciosiedmioletnia Stefania spotkała go w ogrodzie, przysiadła się i zaczęli rozmawiać. Po krótkiej konwersacji Jarek zwraca się do Stefanii z pytaniem:
Wiesz, o czym już całkiem zapomniałem?
O czym?
O seksie.
Ty stary pierniku, nie stanąłby ci nawet, gdybyś miał przyłożony pistolet do głowy.
Wiem, ale byłoby miło, gdyby ktoś potrzymał go chociaż w ręce.
I Stefania zgodziła się. Rozpięła Jarosławowi rozporek i wzięła jego pomarszczonego pisiora do ręki. Od tego czasu co wieczór spotykali się w ogrodzie. Jednak pewnego dnia Stefania nie zastała Jarka w umówionym miejscu. Zaniepokojona poczęła go szukać. Znalazła Jarka w najdalszym kącie ogrodu, a jego pisiora trzymała w ręku osiemdziesięciodziewięcioletnia Zofia. Stefania nie wytrzymała i krzyknęła ze łzami w oczach: Ty rozpustniku, co takiego ma ta lafirynda, czego ja nie mam?
Parkinsona.
Jarosław budzi się na tylnym siedzeniu jadącego auta. Spogląda na siedzenie kierowcy, a tam wielki, napakowany typ z czerwoną skórą i rogami na głowie. Pyta kierowcy.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Umarłeś. Jestem diabłem i wiozę cię tam, gdzie twoje miejsce.
Jarek wygląda za okno i blednie.
Jak tu strasznie brzydko i tak szaro, depresyjnie.
Zgadza się.
Te sypiące się ruiny jak po zagładzie.
Tak.
I ten czarny dym, smog, jak tu śmierdzi, nie ma czym oddychać.
To prawda.
To piekło jest straszne.
Jakie piekło. Jeszcze ze Śląska nie wyjechaliśmy.
Nauczycielka polskiego wzywa małego Jarka do pokoju nauczycielskiego i mówi:
Jutro na lekcję przychodzi wizytacja. Bardzo cię proszę, choć na tę godzinę pohamuj się i nie przeklinaj.
Nazajutrz inspektor wizytuje klasę. Nauczycielka zadaje dzieciom pytanie.
Kto zna jakiś wyraz na literę K?
Zgłasza się tylko Jaruś, więc nauczycielka, czerwieniąc się z ociąganiem, wzywa Jarka do odpowiedzi. Jarek mówi: Gdy już nauczycielka odetchnęła z ulgą, Jarek dodaje:
Krasnoludek. Ale z takim chujem jak maczuga.
Jarosław!
Nie mów do mnie teraz!
Przed wami królowe zrycia.
Trzy kobiety, Dorota, Dagmara i Magda, spotykają się w barze i szukają rad na poprawienie swojego życia seksualnego. Wpadły na to, że ubiorą się w lateks i szpilki. Na drugi dzień spotykają się w barze i opowiadają, jak poszło dymanie. Zaczyna Dorota.
Dziewczyny, u mnie świetnie. E, m- Mój chłop wrócił, zobaczył mnie, rzucił wszystko i w, w sypialni tak mi zlał dupę, że aż miło.
Dagmara na to.
Wy mi nie uwierzycie, normalnie rwał majty zębami harpagan jeden. Dwie godziny mnie bydlak ruchał. No przecież aż mam zakwasy. No ja mówię, co to się stanęło tu? A u ciebie, Madzia, jak było?
Magda siedzi cicho.
Dajcie spokój. Mój wpadł do domu, zobaczył mnie w lateksie z pejczem obok drzwi do sypialni i krzyczy: co na obiad, Batmanie? Co na obiad, Batmanie?
Dziki menelnie trener znów zaprasza na swój kanał. Nad tym, co chcę wam przekazać, myślę od samego rana.
Tanio skóry nie sprzedam.
To i tak by nic nie dało.
Przed wami królowe zrycia.
Rozdawałem autografy po pewnych zawodach. Podeszła do mnie kobieta i pyta:
Panie Mariuszu, a ile pan ma w klatce?
sto czterdzieści osiem centymetrów.
Ale średnicy czy obwodu?
No jak? Obwodu.
Panie Mariuszu, a ile pan ma w bicepsie?
pięćdziesiąt sześć centymetrów.
Ale średnicy czy obwodu?
No jak? Obwodu. No i tak mi się przyglądała, aż w pewnym momencie jej wzrok spoczął na rozporku.
Panie Mariuszu, a ile pan ma tam?
osiem centymetrów.
Ale średnicy czy obwodu?
No jak? osiem centymetrów do ziemi. Ale tanio skóry nie sprzedam.
To i tak by nic nie dało.
Dziki menelnie trener znów zaprasza na swój kanał. Nad tym, co chcę wam przekazać, myślę od samego rana.
Halinka! Dźwigaj spódnicę, będzie ostro.
Poszłam do adwokata poradzić się w sprawie rozwodu, ale adwokat odradza mi rozwód i pyta, czy już nie kocham mojego jełopa. Kocham, ale jemu się ostatnio coś pod kopułą powaliło i zamiast siedzieć i żłopać browary stał się maniakiem na punkcie seksu. Ferdek chce ciągle dżigi dżigi, a ja już nie mogę. Adwokat doradził, żebym zamiast rozwodu zażądała, aby za każde bzykanie mi zapłacił. To może wtedy się ograniczy. Wracam do domu, a Ferdek od razu do mnie.
Halinka! Dźwigaj spódnicę, będzie ostro.
Zaraz, zaraz mówię. Od dzisiaj seks w kuchni dziesięć złotych, w pokoju trzydzieści złotych, a w sypialni pięćdziesiąt złotych.
Zgoda, masz tu pięćdziesiąt złotych.
Okej, więc idę do sypialni.
Poczekaj.
Ferdynand chwyta mnie za rękę.
Ale ja chcę pięć razy w kuchni.
Dziki menelnie trener znów zaprasza na swój kanał. Nad tym, co chcę wam przekazać, myślę od samego rana.
Raz dobrobyt, a raz gnój, a ja na to kładę.